<laughs> Witam was wszystkich w leśnym borze, na hardkorze, o tej porze. O. <laughs> To jest las, a nie morze. <laughs> O jeny. O Boże, Boże, kiedy ja sobie włożę obrączkę na rączkę. Jesteśmy dzisiaj na czym? Na jagodozbieractwie. O, żeby nie było, że kłamę. O, rosną. Już trochę są. Ciekawe, czy to będzie widać. No zoomuj się. Dobra. Coś odpierdala manianę. A kij z tym. O, ale widać. Tu, tu, tu. Już końcówka sezonu. I przez kwietniowe przymrozki.